Cześć kochani! Nie wiem, czy wiecie, ale do Action wrócił już dział ogrodniczy i w tym właśnie przeglądzie zajrzymy do niego. Nie mogłam się już go doczekać, bo mimo że nie jestem jakimś małym ogrodniczkiem, to w zeszłym roku na tym dziale było wiele ciekawych rzeczy, między innymi chyba hit tamtego roku, ta fontanna solarna, oj, ciężko ją było dostać. A w tym odcinku zobaczcie m.in. klipsy do roślin, mnóstwo donic, przybory ogrodnicze, doniczki na sadzonki, takie mini tablice kredowe, torebki nasion ziół i warzyw, odżywki do roślin, kule do nawadniania i naprawdę wiele, wiele innych. Zatem jeśli jesteście gotowi i chcecie troszeczkę poczuć wiosnę, to lecimy. Na początku chciałabym Wam pokazać ten bardzo praktyczny zestaw. W środku znajdziecie 60 sztuk klipsów do roślin w różnych rozmiarach, 30-metrową linkę i patyczki. Mamy tu taki kompletny zestaw, dzięki któremu zapewnicie roślinom odpowiednie wsparcie. Zapłacicie za niego 13 zł i 49 groszy. Myślę, że można powiedzieć, że nie zna życia ten, kto nie używał zamiast klipsów żabki do włosów. A tu już, kochani, mniejszy zestaw klipsów. Mamy tu ich dwa rozmiary i 20 sztuk. Kosztuje 4 zł i 59 groszy. Linka, dzięki której przywiążecie rośliny do kijków za niecałe 4 zł. A tu już pierwszy sprzęt. W Action kupicie ten zraszacz. Posiada on aż 5-litrowy pojemnik na wodę. No myślę, że świetnie Wam się sprawdzi w ogrodzie po prostu do podlewania roślin. Kosztuje niecałe 90 zł. Następnie mamy agrowłókninę, czyli taką folię do zwalczania chwastów. Zapłacicie za nią niecałe 13 zł. I kochani, znajdziecie tu też termometry. Wreszcie się pojawiły, bo zniknęły na długie miesiące i była tylko stacja pogodowa. A tu proszę, i kochani, jeśli szukacie dużego termometru, to nie możecie lepiej trafić. Ma on 30 cm wysokości i jest naprawdę bardzo czytelny, a kosztuje zaledwie 4 zł i 49 groszy. W tej samej cenie jest jeszcze żyłka do trawy, a za niecałe 90 zł możecie kupić w Action podkaszarkę do trawy. Grabie ogrodowe za niecałe 11 zł. A tu bardzo fajne grabie, specjalne do grabienia liści, za niecałe 9 zł. Bardzo ciekawym sprzętem może być też wypalacz chwastów. Kochani, usuwa chwasty bez ryzyka uszkodzenia innych roślin. Wysoka temperatura, wiecie, wypala ten system korzeniowy chwastu bez konieczności używania środków chemicznych. No więc jest to świetna sprawa, kiedy macie chwasty przy delikatnych roślinach i ta wypalarka kosztuje niecałe 68 zł. W Action kupicie też takie kosze na kwiaty, są dostępne aż w 3 rozmiarach.
Kochani, jeśli uwielbiacie buszować w sklepie Action, serdecznie Was zapraszam do grupy na Facebooku. Wymieniamy się tam opiniami o produktach z Action, polecamy sobie rzeczy i oczywiście też odradzamy te, które nam się nie sprawdziły. Jeśli chcecie wiedzieć, co warto kupić lub chcecie podzielić się też swoją opinią, to będzie mi bardzo miło, jeśli odwiedzicie tą grupę. Link do niej zostawiam Wam w opisie filmu. A wracając do przeglądu, tu również mamy kosze, ale są one bardziej płaskie za niecałe 23 zł. I bardzo ciekawą propozycją są też takie koszyki wiszące. Słuchajcie, wykonane są z kokosa. Mają one takie jutowe sznurki, a sam kosz jest metalowy. Co o nim myślicie? Moim zdaniem wygląda bardzo ciekawie, a kosztuje niecałe 13 zł. W Action kupicie też doniczki na sadzonki. Za taki zestaw 7 sztuk zapłacicie 8 zł i 49 groszy i możecie również kupić taki mniejszy zestaw. Tu macie do wyboru albo 8 sztuk większych, albo 12 mniejszych i one kosztują 4 zł i 49 groszy. Za zestaw 5 sztuk tac do uprawy z przegródkami zapłacicie niecałe 6 zł, a tu bardzo fajne takie mini tablice, które możecie włożyć do rośliny i napisać sobie właśnie, jaka jest nazwa tej rośliny. I mamy do wyboru takie dłuższe za niecałe 2 zł, albo takie urocze, króciutkie za złotówkę i 19 groszy. Bardzo fajny i duży zestaw 50 sztuk patyczków z drewna za 4 zł i 49 groszy. Pojawił się też taki pakiet Zrób to sam. Tworzycie zgodnie z instrukcją 8 kul, rozrzucacie kule w ogrodzie, a po czasie podziwiacie morze kwiatów. Jego cena to 3 zł i 49 groszy. I kochani, dostaniecie też torebki nasion z ziołami czy warzywami. Mamy tu m.in. paprykę czy brokuła za złotówkę i 69 groszy. A jeśli chcecie uprawiać własne warzywa czy zioła, to dostaniecie w Action taką mini szklarnię. Spróbujcie ją dać na podwórko, czy nawet myślę, że zmieści się na balkon. Kosztuje niecałe 47 zł. Następnie podłoże kokosowe w blokach, które zmniejsza wzrost chwastów za 4 zł i 49 groszy. A tu już kompletny zestaw do uprawy i możecie sami wyhodować własne warzywa. Spróbujcie, bo jest to naprawdę super sprawa za niecałe 12 zł. Następnie mamy taki mini zestaw do uprawy na przykład pietruszki, papryki, lawendy, marchewki czy chili nawet. Kosztuje niecałe 4 zł.
Z narzędzi ogrodniczych może Wam się przydać na przykład łopata. W Action kupicie ją za niecałe 35 zł. Albo jest też trzonek do narzędzi. Zobaczcie, za niecałe 12 zł. W Action możecie też już kupić nawóz do roślin tarasowych i balkonowych, specjalnie do kwiatów i roślin w donicach i skrzyniach. Za niecałe 9 zł mamy tu dwa warianty, jest zarówno do roślin, jak i do warzyw. A tu jeszcze zestaw cebulek kwiatów dla pszczół albo motyli za 8 zł i 49 groszy. Możecie kupić też kulę do nawadniania za 4 zł i 49 groszy. Bardzo przydatna, jeśli nie macie czasu podlać rośliny albo jeśli na przykład gdzieś wyjeżdżacie. A obok w tej samej cenie znajduje się jeszcze drut. Może Wam się też przydać konewka, ma 2 litry pojemności za 5 zł i 79 groszy. Bardzo pozytywnie zaskoczyła mnie oferta, jeśli chodzi o donice w Action i za takie bardzo ładne żebrowane w kolorze kremowym albo szarym zapłacicie niecałe 45 zł, a za tą dużą donicę o wysokości aż 50 cm zapłacicie 45 zł. A to chyba największe, jakie znalazłam w Action, za 80 zł mają aż 60 cm wysokości. A z takich ciekawszych donic dostępne są jeszcze takie skrzynki na zioła, kochani, z systemem wodnym za niecałe 11 zł. Kochani, a jak to jest u Was? Macie serce do kwiatów i roślin? Lubicie kwiaty? Napiszcie w komentarzach, co uprawiacie i z czego jesteście najbardziej dumni. Jestem bardzo ciekawa. I tu donica 40 cm, chyba w największej ilości kolorów do wyboru. Mamy tu i beż, szary, zielony, za niecałe 27 zł. A jeśli potrzebujecie doniczki na balkon, to świetnie nadadzą się te modele. Przewieszacie je przez krawędź barierki na balkonie, mocujecie klipsami z zestawu i łatwo dopasowujecie do szerokości barierki. Dodatkowo mają odpływ i są wykonane w 100% z plastiku z recyklingu. Dostępne są dwa kolory, czarny i beżowy, i kosztują niecałe 14 zł. A tu już kolejne doniczki do powieszenia. Dostępne są w kolorze beżowym i czarnym i kosztują niecałe 13 zł. Możecie też kupić te potężne i dosłownie efektowne donice. Kosztują niecałe 40 zł.
Zamiast doniczki możecie wybrać takie pojemniki cynkowe, kojarzą mi się z takimi, wiecie, starymi wiaderkami, mają swój styl, mają też drewnianą rączkę i dostępne są w tych kilku wariantach za niecałe 9 zł. A tu już duża prostokątna donica cynkowa, którą kupicie za niecałe 27 zł. Na dziale ogrodniczym znajdziecie też bardzo dużą ofertę nawozów. I tu na przykład mamy za 5,79, tu w tej samej cenie. Do hortensji, do róż, no musicie zdecydować, które Was najbardziej interesują. I pojawiły się też takie patyczki nawozowe za 5 zł i 59 groszy. A niezdecydowanych zapraszam do subskrypcji, dzięki czemu będziecie zawsze na bieżąco z nowościami i promocjami w Action. A jeśli spodobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę, będę Wam bardzo wdzięczna. Ziemia do kwiatów około 10 litrów za niecałe 5 zł. A tu już mniejszy zestaw 6-litrowy z włóknem kokosowym również za niecałe 5 zł. W Action możecie też kupić 3 kg nawozów do trawy za niecałe 20 zł lub nawóz granulowany do warzyw czy ziół za 5 zł i 79 groszy. Mamy też duży granulat ogrodniczy. Za to opakowanie 5-litrowe zapłacicie niecałe 10 zł. Kochani, jeśli jeszcze nie widzieliście, to w międzyczasie zapraszam Was na film z przeglądem aktualnych promocji tygodnia w Action. Promocje tygodnia to naprawdę masa rzeczy z różnych działów Action, które na czas jednego tygodnia są bardzo, bardzo poprzeceniane, a po tygodniu wracają do swoich tych normalnych cen i przeceniane są znowu inne rzeczy. Jest to świetna sprawa, bo każdy znajdzie, myślę, tam coś dla siebie, więc jeśli chcecie zobaczyć aktualne promocje tygodnia, link do filmu macie w prawym górnym rogu. Zwrócę Waszą uwagę jeszcze na tą mini szklarnię. Ona dokładnie tak wygląda. Ma bardzo praktyczną pokrywkę i właśnie jeśli nie macie dużo miejsca, a chcecie uprawiać własne warzywa czy owoce, to z pewnością jest to coś dla Was. Kosztuje niecałe 15 zł. Są dostępne jeszcze koszyczki metalowe w kolorze czarnym. Zobaczcie, jak one dokładnie wyglądają. Posiadają jeszcze dodatkowo uchwyty. Dostępne są w trzech rozmiarach. Za średnicę 22 cm zapłacicie niecałe 14 zł. Za średnicę 27 cm 23 zł, a za największy ten kosz metalowy o średnicy 32 cm zapłacicie niecałe 38 zł.
Bardzo niepozornie wygląda ta skrzynka na rośliny, dlatego już Wam pokazuję, jak się prezentuje w całości. Zobaczcie, no piękna jest naprawdę. Jest tu taka drabinka. Świetnie nadaje się na przykład do pnących warzyw i owoców albo dla roślin. Zapłacicie za nią niecałe 75 zł. Następnie idealne donice na barierki balkonowe, dostępne aż w trzech kolorach, w kolorze czarnym, zielonym i beżowym i kosztują zaledwie 9 zł. I już na sam koniec chciałabym Wam powiedzieć, że znajdziecie tu także podstawki pod donice. Są w różnych rozmiarach. Na dodatek, słuchajcie, kupicie je nie tylko okrągłe, ale są dostępne także kwadratowe. I kochani, na dziś to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję, że spędziliśmy razem te kilkanaście minut. Kto dotrwał do końca, dajcie proszę jakiś ładny kwiatuszek w komentarzu. W końcu to odcinek ogrodowy. Ściskam Was cieplutko i do usłyszenia. Pa!